Historyczny Ślązag. Dziś o zagadkowej nazwie w naszych Beskidach. Przez wakacje sporo chodziłem po Beskidach i zafascynowała mnie pewna nazwa w Beskidzie Żywieckim. Ta nazwa to Szelust. Szelust, czyli inna nazwa góry Beskid Krzyżowski. Nazwa taka dziwna, nietypowa, Szelust. O co tu może chodzić? Poszukałem trochę po literaturze, zajrzałem między innymi do słynnego dzieła Andrzeja Komonieckiego. To był wójt żywiecki, który żył w siedemnastym i osiemnastym wieku. No ale poza tym, że wójtował w Żywcu, to miał jeszcze w sobie żyłkę literacką i napisał taką kronikę Żywiecczyzny. Zatytułował ją Chronografia albo Dziejopis Żywiecki. I zawarł w niej, poza opisem rozmaitych wydarzeń, począwszy aż od piętnastego wieku, także sporo informacji topograficznych. I między innymi napisał tam o Beskidach tak. Niektórzy zaś zwali te góry czeluściami albo wrotami gór sarmackich, albo polskich. Czeluście, Szelust, czeluść, coś tu może być na rzeczy. Trzeba wiedzieć, że Beskidy nazywane są Beskidami dopiero od kilkuset lat. Zmieniały nazwy, tak jak i zmieniały się w, do pewnego stopnia w każdym razie ludy, które zamieszkiwały tę ziemię. Nazwy Beskidy, przynajmniej w odniesieniu właśnie do tej naszej części Beskidów, do Beskidu Śląskiego, Żywieckiego, Małego, w ogóle nie używa Jan Długosz, polski historyk z piętnastego wieku. Dla niego Beskidy to Alpy, Alpy Sarmackie, Alpy Panońskie, Alpy Węgierskie. No, nawiązuje tu w ten sposób do kraju, który za tymi Alpami leżał, czyli Węgier, bo dzisiejsza Słowacja wchodziła wówczas w skład Węgier jako Górne Węgry. Zatem Komoniecki przekazał nam najprawdopodobniej znaną jeszcze w jego czasach, przynajmniej niektórym, dawną nazwę Beskidów – Czeluście. No tylko dlaczego akurat nadano nazwę Szelust, być może związaną z tymi czeluściami, takiemu szczytowi, niezbyt przecież wybitnemu? Beskid Krzyżowski, bo taka jest aktualna nazwa tej góry, ma zaledwie dziewięćset dwadzieścia trzy metry. No, dlaczego tymi czeluściami nie nazwano, nie wiem, Pilska, Babiej Góry, chociażby pobliskiej Mędralowej, tylko taki malutki Beskid Krzyżowski. Co mogło być w nim takiego szczególnego? No, okazuje się, że coś jednak było. Otóż Beskid Krzyżowski, ów Szelust, leży nad Przełęczą Półgórską. A Przełęcz Półgórska była przełęczą nie byle jaką. Dzisiejsza główna szosa łącząca Kotlinę Żywiecką z Orawą biegnie przez Przełęcz Glinne. Skoro Do Orawskiej Polchory. Ale przed laty tak nie było. Trakt z Kotliny Żywieckiej na Orawę prowadził właśnie przez Przełęcz Półgórską i był to szlak bardzo ważny. Był to szlak, którym z Polski na Węgry transportowano sól z Wieliczki. Był to szlak, którym w przeciwną stronę sprowadzano z Węgier miedź i brąz, a także wyśmienite węgierskie wina. Szlak ten, prowadząc przez Przełęcz Półgórską, był więc szlakiem bardzo znanym, bardzo uczęszczanym przez kupców, posłów i innych podróżników. Bardzo więc możliwe, że w tamtych już czasach przełęczy nadano nazwę. Nie była to Przełęcz Półgórska, ale funkcjonowała wcześniej albo równolegle nazwa Czeluść. Czeluść, czyli brama, jama prowadząca w głąb dzikich gór. Odkąd trakt z Kotliny Żywieckiej na Orawę przeniósł się z Przełęczy Półgórskiej na Przełęcz Glinne, ta pierwsza przestała pełnić tą rolę, znalazła się na uboczu, została właściwie zapomniana, wznosząc się nad o wiele mniej popularną wśród turystów czy narciarzy niż Korbielów wioską Krzyżówki. W ten sposób jedynym reliktem tego dawnego szlaku prowadzącego w górskie Czeluście jest właśnie owa druga, prawdopodobnie pierwotna nazwa Beskidu Krzyżowskiego, czyli Szelust.